Ruszamy do Radia Z. Do Warsaw. Już się czuję jak kierowca P K S-u. Wiecie, że jak byłem mały, to chciałem zostać kierowcą P K S-u. Potem zlikwidowali P K S. P K S zbankrutował. A wiecie jak było? Wyparły P K S mm, busy, bo się pojawiły busy. Busy były bardzo mało popularne. Ja pamiętam, jakiś od lekarza gdzieś tam zwracałem z Kielc czy skądś, to busa jak się złapało, to taka abstrakcja była. Potem busy wyparły właśnie P K S, a potem e, e, busy padły na rzecz... Czekaj, jak ja jadę. Tędy w lewo jadę. E, na rzecz pociągów. A potem znowu jakoś P K P e, zrobiło te regio, przewozy i pamiętam jak dziś, jak pierwszy raz zamiast busem na studia pojechałem pociągiem i byłem zachwycony, bo bus jechał dłużej, pociąg wtedy normalnie pięćdziesiąt minut i byłem na miejscu. I mówię, ja, Boże, jedziesz tu? Zawsze mi się wydaje, że to ja nie jestem jakimś super kierowcą, ale powiem wam, że zdarzają się tacy ludzie, że ja wtedy, <laughs> ja wtedy się czuję, nie wiem, jednak jestem zawodowcem. W ogóle takie podcasty zacznę robić w tych trasach może. Takie o, o dupie Maryny. Starachowice wygrywają plebiscyt na najbardziej zakorkowane miasto w Polsce. Jadę na Skarżysko, potem na Warszawę. W ogóle jak to się mówi, na Warszawę. Ej, wiecie jaki mam zapach w aucie? Świąt. A jaki to zapach świąt? Mandarynki. Bez kitu. To jest taki zapach, że jak tylko poczujesz, to od razu się przynajmniej mi kojarzy ze świętami. I to jest bardzo fajny zapaszek. Ktoś oglądał, jak te perfumy sobie testuję. Powiem wam, że ze wszystkich tych, które testowałem, wiadomo, że kategoryzujemy na jesienno-zimowe, uniseksy, na letnie, ale tak ogólnie naprawdę już bardzo dużo tych próbek miałem i najlepsze na przykład letnie to Louis Vuitton Afternoon Swim, e, Afternoon Swim, powtórzę, jakby ktoś nie, nie wiedział. E, a tak ogólnie, no to jednak ten e, Saint Laurent, e, te e, J S L, nie? Znaczy to, to Y S L się powinno wymawiać, e, Lanit Home. No to je pierwsze kupiłem, już chyba nie wiem, prawie rok temu. No i one są jednak chyba najlepsze. Te wszystkie jakoś, no i Molecules Mandarin. Molecules Mandarin też jako taki letniak, ale bardziej z takimi też nutami przyprawowymi, to, to fajnie, nie? Ostatnio wydawało mi się w Sephorze, że Valentino to będzie taki przełom. E, Valentino tam Roma, Valentino jakiś tam.
I na początku tak, a potem to takie mydlane, takie trochę kojarzące się z jakimiś wypustami z mm, Biedry. A jak y, byliśmy w Krakowie, to na ulicy zwróciłem uwagę na to, cały czas unosił się zapach, bo tam dużo ludzi, wiadomo, że chodzi. I to chyba, wiecie czego? Eee, o Boże, nie wiem, że mi wyleciało z głowy. No to, co z Johnny Depp, co miałem pierwsze, Sauvage. Dior Sauvage się unosił po prostu w Krakowie. Co druga osoba chyba pachniała tym. Ja wam mówię, ja przygodę miałem taką z Diorem Sauvage, że na drugi dzień sprzedałem. Psiknąłem się na noc, się czułem, jakbym nocował w kościele, w konfesjonale u księdza za sutanną. Ale, ale jedno to trzeba przyznać, że były tak mocne, ale za bardzo, mówię, takie kadzidłowe i najgorzej jak perfumy. Poczytajcie sobie zawsze opinie, bo powiem wam, że opinie są bardzo przydatne i coś w nich jest. Bo zawsze tam ludzie wam na przykład napiszą nieocenioną opinię, która czasami jeden do jednego opisuje perfum właśnie. Pierwszy raz tędy jedziemy. I właśnie opisują, opa, chłop na kominie siedzi. Może protestuje, bo żona zupę złą zrobiła, albo co, albo go wygoniła. I ludzie naprawdę y, opisują, bo ja powiem wam przykład. W ciemno kiedyś poszedłem do Rossmanna, o, Davidoff Cool Water chyba. Eee, I wziąłem w ciemno, nie? Wracam do domu, no nie wierzyłem. Zapach pianki do golenia z lat dziewięćdziesiątych dziadka. I potem jak e, opinię tam czytałem, jest taka strona Fragrantica, to najbardziej ją polecam. Tylko tam też trochę już mają zajoba, już też trochę cudują czasami za bardzo z tymi opiniami, no ale to taka najbardziej fachowa strona, żeby poczytać opinię. I jeden do jednego chłop właśnie pisał. Jak, i on tak opis dał jeden do jednego tego zapachu, że lepiej bym tego właśnie nie opisał, więc e, warto czasami sobie poczytać. I jak piszę, że pachnie jakimś starą ławką w kościele i amolem, to najprawdopodobniej tak te perfumy właśnie dają, nie? I takie gadanie o P H skóry, że ludzie mają różne P H skóry, inaczej pachnie, bez przesady. To nie jest też tak, że ten zapach zupełnie inaczej jakoś pachnie na innej osobie, bo ej, wiecie, jak u nas jest przynajmniej w Staryce, ja się dziwię, że ktoś dodaje na przykład u nas y, ogłoszenie, że jest mieszkanie. No po minucie masz dwadzieścia wiadomości, komentarzy, priv, priv i najlepsze to jest to, że co drugi komentarz, a w dupie wynajem, ile żeby kupić, ile żeby kupić. Wchodzisz w profil Grażyna, miejsce pracy, sprzątaczka w P Z O Z, szpital. Ona kurwa chatę za pół miliona kupuje. I ja i tak się zastanawiam, skąd ci ludzie nagle po pół melona każdy ma, żeby kupić chatę. Ostatnio byliśmy patrzeć w jednym miejscu mieszkanie i ktoś tam mnie widział i od razu wiadomość na priv: Piotrek, kupuj, widziałem, że oglądałeś, kupuj. A tu biedak Piotrek, ciekawe za co, kupuj. Chyba za nic, na razie to sobie mogę za szyszki.
Za szyszki.
Dobra, mijamy Wąchocki, jedziemy dalej.
Mamy trochę czasu, więc weszliśmy do San Giovanni. Zobaczymy, jaka będzie pizza. Zapomniałem nagrać, że miałem nagrać. Zapytam o sos. A tu jest tylko oliwa.
Na razie jakąś kawę, herbatę, coś.
Prosto na Kraków?
Tak, na Kraków chyba, Lina.
A ja wiem.
Jesteśmy na północy, jedziemy na południe teraz.
Boże, a tu?